Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego vloga. Na samym początku chciałbym Cię prosić o subskrybowanie mojego kanału. Znajdziesz tutaj dużo treści z zakresu marketingu, sprzedaży, prowadzenia firmy w internecie i wszystkiego, czego potrzebujesz, aby zarabiać online. W dzisiejszym odcinku chciałbym Ci powiedzieć o bardzo ważnej sprawie w kontekście zarabiania w internecie, a mianowicie o tym, że jeżeli chcesz osiągnąć efekty, których jeszcze nie masz, musisz robić rzeczy, których jeszcze nie robiłeś. Sam się na tym wielokrotnie łapałem. Jest to spowodowane lenistwem i prokrastynacją, że robiłem coś cały czas w ten sam sposób, zwiększając powiedzmy budżet na reklamę, tak? Sprzedając jakiś produkt, zwiększałem budżet na reklamę, czyli leczyłem objaw, zamiast zająć się źródłem problemu, a źródłem problemu była zła oferta na przykład, albo tam źle skonfigurowany landing page, albo nie zrobiłem badania rynku i w ogóle nie ma ssania na ten produkt. I ludzie właśnie próbują zalewać powiedzmy problemy ze sprzedażą produktów w internecie dużą ilością kasy na reklamę i to nie działa. Jeszcze więcej tracimy, jeszcze więcej przepalamy hajsu. Nie polecam tej strategii. Trzeba nauczyć się zmieniać, testować nowe rzeczy i robić tylko to, co faktycznie daje dobry zwrot. Nawet jak nam się nie chce, po prostu nagrać, nie wiem, od nowa kurs, zrobić nowego e-booka w innej niszy, ale po prostu zmienić coś, co nie działa, bo jak będziemy robić cały czas to samo, to tylko maksymalnie, co będziemy mogli osiągnąć, to zostać na tym samym pułapie, co oczywiście jest drogą donikąd. Dlatego robić w kółko te same rzeczy i przestań tam stękać, że nie masz pieniędzy i w ogóle nie szukaj teorii spiskowych, że to ludzie po prostu, którzy znają kogoś, oni osiągają sukces, bo mieli bogatych rodziców albo ktoś im dał te pieniądze, w ogóle prywaciarz ukradł i tak dalej. Przestań po prostu stękać, tylko zacznij robić codziennie to samo. Przestań stękać, po prostu zmień coś, zmień produkt, zmień ofertę. Czasami reklamę też trzeba zmienić, ale uwierz mi, że reklama to jest jakby najmniej znaczący element. Jak masz dobrą ofertę, to nawet najgorsza reklama sprzeda Ci produkt. Jeżeli robisz webinar, on nie sprzedaje, to nie szukaj problemu w reklamie, bo to ma minimalne znaczenie. Zacznij szukać problemu w samym webinarze, w strukturze webinaru. Kup sobie jakiś kurs, zobacz, jak zbudować dobrze konwertujący webinar, bo webinar to nie jest po prostu jakaś pogadanka i później sprzedaż. Webinar ma swój etap, tak? Webinar jest podzielony na kilka etapów i na samym końcu jest sprzedaż, ale trzeba wiedzieć, w jaki sposób to przedstawić, jak utrzymać uwagę widza. A jak ty chcesz utrzymać uwagę widza, jak ty się jąkasz ze stresu, boisz się sprzedawać i tak dalej. Ludzie to wyczuwają. Czasami trzeba też popracować nad sobą. Dlatego testuj zmiany, rób zmiany, nie bój się zmian, bo zmiana prowadzi często do czegoś lepszego. Oczywiście zmiana może być błędem, ale z tego błędu się więcej nauczysz i finalnie i tak zyskasz. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, zapraszam Cię serdecznie do subskrybowania mojego kanału. Więcej takich materiałów zobaczysz już niebawem. Regularnie publikuję tu materiały z zakresu sprzedaży, biznesu i marketingu online. Zapraszam, zostaw suba. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia. Cześć.